Nie dam rady nie mrugać. Ej, przysięgam, mam taką schizę, żeby nie mrugać, że będę mrugać jak zły, przecież mi już oczy załzawiają, nie wytrzymam tego. Dobra, mrugnąłem sobie, daję radę. A! A! Sponsorem tego odcinka jest War Thunder. Zamknij oczy, żeby rozpocząć. Ale fajne gówno, ty. Ciekawe, co się stanie. Nie wiem, czy mam się w ogóle wczuwać w to. No nie ma co, no nie ma w co, no. Dzień dobry. Ale ciemnica. Ej, kurde! Nie mają tu prądu? Witaj, panie zatrudniony 157. Musisz przynieść jakiś syf do jakiegoś miejsca. Dobra, nie interesuje mnie to, nie słuchałem tego gościa. W ogóle mnie to nie obchodzi, ja tu przyszedłem do roboty, odbębniam robotę, bo nawet mnie to nie jara. Okej, tu mnie wpuścili. Ja nawet nie słucham, co ten gościu do mnie mówi, dlatego że ja se tu jestem w robocie i niech on se tam pogada, ja będę udawał, że pracuję i tyle. To jest podejście. Piecyk. Odpaliłem piec. Dobra, dobra. A po cholerę mi to. Ja mam po prostu zebrać śmieci i spalać je w tym piecu, okej. No co ci nie pasuje? Otwieraj mi drzwi. Ja nie mogę, do niczego nie mam dostępu jako pracownik. Wypuśćcie mnie stąd. Ej, Pure Gaming się zapytał, czy chce się jakaś dziewczyna poznać na czacie na TikToku. Jakby ktoś chciał się poznać, to wiecie, to luz. O, okej, pudełka i mamy w ogóle też kamerę. Zajebiście, a co to za zakrwawiona kartka? Jeżeli go widzisz, nie mrugaj. Nie patrz za siebie. Jest szybki. O nie, o nie, o nie, o nie. <laughs> Kurde, ale schizowe to jest. Ej, bo naprawdę to jest schizowe, że ty w realnym życiu musisz trzymać Ej, dobra, szczerze, ta gra jest trudna wręcz, bo to tak schizuje, że musisz mieć otwarte oczy, że ja się autentycznie boję. Znowu naprawiłem coś tam, mówią, że to moja praca, ale nikt inny to nie przychodzi. Nie widziałem żadnej twarzy od dni albo nawet tygodni. Moje ręce dalej pracują. To tylko to, co się liczy. No właśnie, traktują nas tutaj jak robotników. Nie, ja nie potrafię się nie wczuwać w gierkę. W tej grze nie ma co się wczuwać, to po prostu trzeba przechodzić. Ale ja nie potrafię się nie wczuwać w te gierki. Ajajaj, traktują nas jako pracowników. Tylko chodzimy, rzucamy te pudła. Ja rozumiem, no a jak nas mają traktować? W końcu jesteśmy pracownikami, tak? Ale z drugiej strony to naprawdę roboty by mogły za nas wykonywać tą pracę i nie musielibyśmy się męczyć. O, o, o. Siedzi? Siedzi. To robota załatwiona. Czuję jakiś dziwny niepokój. Być może związany z tym, że muszę robić te okropieństwa. Jak on mi zaraz wyskoczy na ryj, ja już będę wiedział, że się za... Halo? Nie mam tu wstępu. Czy to ten gościu z kartki? Ha! Czy to ten typek, który napisał kartkę, że bardzo długo tutaj musi chodzić? Dziwne. Chętnie bym go wypuścił w takim rozrachunku. Matko, co? Chyba się zacięła bieżnia. Niczym, ale bieżnia od FlexiSpot się nie zacina. A tamta się zacięła i zbyt mocno wyrzuciła moje pudełeczko. Ej, dobra, ale akurat to jest zwyrodniałe. Co? O! O! Zaczęło się! Nie chcę tego doświadczać! Chciałem powiedzieć, że co, ja będę miał tutaj w kółko chodzić i po prostu przenosić te pudła? O, specjalna dostawa. Muszę ją dostarczyć gdzieś tam. Okej, w sekcji B jest nest i tam muszę ją dostarczyć. Ale tam jakiś dziwny ruch jest wykrywany, więc bądź uważny.
Pewnie szczury! Ha! Dobra, najgorsze to jest to, że cały czas mrugam, mimo tego, że nie mrugam. Ja nie wiem, czy da się to lepiej skalibrować. Skalibrować czy nie? Nie dam rady nie mrugać. Ej, przysięgam, mam taką schizę, żeby nie mrugać, że będę mrugać jak zły, przecież mi już oczy załzawiają, nie wytrzymam tego. O, nie szczytało mrugnięcia. Sekcja C? Ja chcę do sekcji B. Ej, chyba żart! Jeszcze powiedz mi, że co każde pudło będę musiał drzwi otwierać. Ej, dobra, takie gry są zajebiste i jednocześnie tak okropne. To jest tak stresujące i nieprzyjemne. O, chyba mam schizę związaną z tymi pudełkami. Chyba po prostu za dużo tych pudełek w robocie i mam zbyt dużą schizę, że widziałem ich tam taką stertę. Wydawało mi się.
Hej ty! Tak ty! War Thunder to najbardziej zaawansowana gra symulacyjna walk pojazdów, dostępna na komputer, konsole i urządzenia mobilne. Za darmo. Możesz przejąć dowodzenie nad ponad 2,5 tysiąca czołgami, samolotami, śmigłowcami i okrętami z 10 głównych państw. Od dwupłatowców i lekkich pojazdów opancerzonych z lat 20. XX wieku, aż po nowoczesne myśliwce odrzutowe i czołgi. Najpiękniejsze jest to, że jak trafisz przeciwnika, to możesz zobaczyć na zbliżeniu w trybie rentgenowskim urządzenia, któremu zadałeś, tak żeby móc się tym napawać. Dokładnie widać, gdzie pocisk przebił pancerz, które moduły zostały uszkodzone i co finalnie sprawiło, że maszyna została wyeliminowana. Mega satysfakcjonujące, bo czujesz, że każdy strzał ma znaczenie. I teraz coś, czego nie ma wiele gier na komputer, bo jest pełnoprawna wersja War Thundera na urządzenia mobilne. Na Androidzie i też na iOSie możesz zebrać ze sobą dosłownie całe pole bitwy. Grafika jest git, sterowanie jest mega intuicyjne, a do tego macie klasyczne bitwy wieloosobowe, ląd, morze i wsparcie lotnicze. Jeżeli to, co powiedziałem, dopiero zachęciło Cię do zagrania w War Thunder, to pamiętaj, żeby zarejestrować się z mojego linku pod spodem. Wtedy dostaniecie ogromny pakiet bonusowy i to się o wiele bardziej opłaca niż rejestrowanie po prostu bez kodu. I to na dodatek nie jest tylko dla nowych graczy, ale też dla powracających graczy. Tylko po prostu dla tych, którzy nie logowali się przez 6 miesięcy. Dostaniecie ekskluzywną ozdobę Eagle of Valor, 100 tysięcy srebrnych lwów, 7 dni konta premium, a do tego wiele pojazdów premium, które pozwolą szybciej rozwinąć swoje konto. Ale ten bonus jest dostępny przez ograniczony czas, więc jeżeli chcecie skorzystać, to serio zróbcie to jak najszybciej, żeby przypadkiem wam nie uciekła okazja. W War Thunder są intensywne starcia z realistyczną grafiką, mają mega dopracowane modele pojazdów i autentyczne efekty dźwiękowe przenoszą cię dosłownie jak najbardziej się da na pole bitwy. Dołączcie do społeczności 70 milionów graczy i przekonajcie się sami, dlaczego War Thunder robi takie wrażenie.
Zarejestruj się przez linki w opisie albo w przypiętym komentarzu. Tak naprawdę przyszedłem tam spokojnie po jedno pudełko. Tak to jest, jak nienawidzisz swojej pracy naprawdę szczerze i po prostu boisz się, że będzie jej tylko więcej i więcej. Ej, takie gry są zajebiste. Ja chcę więcej, więcej chcę takich gier. O, to te drzwi akurat chcę po sobie zamknąć. Ale z tym mruganiem najlepsze, bo to naprawdę ciężko. Naprawdę ciężko nie mrugać. Dobra. O, kolejna informacja. Słucham cię, mój drogi szefie.
Teraz mamy iść po prostu do depotu. Tak to wygląda nasza robota. No po prostu musimy nosić tu i tam. Zastanawiam się, jakie jest zastosowanie tego praktyczne, ale chyba mnie to nie powinno interesować. Oj. Ej, nie mogę się powstrzymać od... O. Nie, jeszcze sektor B jest otwarty. Okej, generator w sektorze C. Spokojnie. Remember to stay vigil. Gdzie jest? Nie. Nie, ja nie wytrzymam bez mrugania. Nie wytrzymam bez mrugania. Kurde, no nie! Nie gadaj, że to już koniec! Błagam, powiedz, że nie muszę od początku lecieć. O, dobrze, dobrze. O, wydawało mi się, miałem bardzo dziwną wizję. Miałem wizję, której wydawało mi się, że... A, typowo... O, kurde, nawet nie mrugnąłem! Nie mrugam! O tak. Boję się ciemności. Znowu miałem tą dziwną wizję. Boję się ciemności, mam taki problem, ale w praktyce... Co? Nawet nie mrugnąłem! Dobra, sram na to! Mam w dupie to wczuwanie się w postać. Co ja mam tu zrobić? Zamykam oczy. A, wiem, ja muszę stać tak, bo inaczej ta gra mnie nie widzi. Idź. Okej, widzę cię. Nie wyskakuj mi na ryj, bo mnie coś... Dobra, mrugnąłem sobie. Daję radę. A! A! Ja się nawet nie mogę od ciebie odwrócić! Dobra, wszystko rozumiem! Już rozumiem! O, mrugnąłem i nie szczytało, głupi debil. Jestem! Nie idź! Break room był tam! Break room był tam! Widziałem break room! Dobra, jak mam otworzyć to gówno, jak ty jesteś za moimi plecami, śmieciu? A break room to chyba... Oj, mrugnąłem. Break room to chyba nie znaczy, że to jest breaker jak w Phasmophobii, tylko po prostu pokój przerwy. Ale mi się zamrugało. Jestem! O nie! O nie! Trafiłem! Nawet nie planowałem tu trafić, ale chyba po prostu moja intuicja i amok zaprowadziły mnie do tego miejsca. Co to za miejsce? Ale śmierdzi! O Boże, zaraz się zżygam! Co tu jest napisane? Widziałem część z nich umierającą. Te same twarze jak ja. Te same dłonie. Błagały mnie. Nie otworzyłem drzwi. O matko, to zupełnie jak w serialu stamtąd. Liczył dni. Biedak, wychudzony. Co ty masz na szyi? Pracownik 142. Czy mnie czeka to samo? Czy zostanę tu zamknięty? Czy ta gówniana praca, która nie miała żadnego sensu, polegająca na przenoszeniu pudeł z miejsca na miejsce, faktycznie nie miała żadnego sensu? Czy ona jest tu tylko po to, żeby przeprowadzać na mnie eksperymenty?
Hello?
Jaka teleportacja! Zajebista jest ta gierka. Ej! Tylko się na sekundę odwróciłem. Ja nawet... Server room. Nie mrugaj! Wypieprzaj stąd. Ja nawet na sekundę nie mogę zrzucić go z oczu. Co my tu mamy? Nie mogę zostać tutaj zbyt długo. Wydawało mi się, że to był generator, ale to nie był generator. Muszę iść głębiej. Okej, czyli to jest generator, rozumiem? Generator, generator. No to, no nie wiem, no tu jest generator, tu jest do generatora, a jak muszę iść further, głębiej, to może tu. Okej. Generator w prawo, dobra, widzę. Gdzie teraz?
A! A! Zamknij się!
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Dobra, tu jest generator, tak trafiłem! Matka, ja mam dobrą intuicję. On mi tu wyskoczy na twarz przecież. Dobra, pójdę naokoło, nie ma problemu. O, jak on się teleportuje, jak ja mrugam! Nie mogę zamknąć oczu. Tak, tak, tak. Dobra, błagam, niech ta intuicja dalej mnie tak dobrze prowadzi. A! Matko, to jest na styk dosłownie! Ja sprawdzam tymi oczami, żeby mnie wzięło i na styk ten gościa już czuję, że zaraz mi wyskoczy na ryj. A ja akurat jestem sekundę przed akredytacją. Nie będę tego gówna czytał. Nie będę tego gówna czytał. Nie obchodzi mnie to, dajcie mi stąd wyjść. To jest model tego obrzydliwego robota. Teraz wszystko jasne. Był on rozpisany tu i pewnie sam przejął władzę nad obiektem, bo znalazł swoją sztuczną inteligencję, coś tam. A tu w ogóle jest dużo pudeł. Jedno jest pewne. Dzięki temu... O, już mam morał na tą gierkę. Ej, już mam morał, jak skończymy tą grę. Ej! Jak ty się tam dostałeś? Twoje oko też ma ten? Dostęp do stref, byku? Na pewno tu będzie. Na pewno tu będzie. Ojej! Ojej, nie, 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 ja nie chcę tak skończyć jak oni! Dobra, już powiem ten morał. Jeżeli nienawidzisz swojej roboty, to się nie zmuszaj do niej, bo teraz, po tym, co widzę teraz w mojej robocie, to już na pewno wiem, że ją rzucę i zmienię, jeżeli uda mi się wyjść z tego żywym. Ale niestety wiele osób nie dochodzi do tego. Nie dochodzi do tego! Dobra, włączam generator. Nie dochodzi do tych wniosków i niestety jest już za późno. Patrzę na ciebie, nie możesz się ruszyć, patrzę na ciebie, idioto. Nie! No przecież nie mrugnąłem! Ale on sprawił, że mrugnąłem. Nawet jeżeli myślisz, że w swojej robocie jesteś czujny, to szef albo wstyd do samego siebie, wynikający z tego, że robisz coś, czego nienawidzisz, jest w stanie sam sprawić, że niestety będziesz musiał zamknąć swoje oczy. Myślisz, że masz je cały czas otwarte na nowe okoliczności, na nowe możliwości, ale tak naprawdę, siedząc cały czas w jednym i tym samym gównie, tylko kwestią czasu jest, aż stracisz zapał. Czego symbolem może być mechatronik, w sensie animatronik, który w tej grze pokazał nam, że jak już dojdzie co do czego, to może być za późno. Za późno, żeby zmienić swoją pracę. Dziękuję. Dziękuję za ten wspaniały, tego potrzebowałem! Tego potrzebowałem na koniec dzisiejszego streama, powiem wam, no! Wspaniały, krótki, straszny horror, który mogłem posiąść szybko, emocjonująco. Troszeczkę dobić sobie dopaminki na koniec streamka, troszeczkę adrenalinki, poznać fabułkę, wyciągnąć krótki morał i iść zjeść kepsika.
Oczywiście film Ci się spodobał, ale spodobałaby Ci się również gra w War Thunder. Nie zapomnij zarejestrować się z mojego linku lub wrócić do gry również z mojego linku. Zarejestruj się i odbierz ogromny pakiet bonusowy, ekskluzywna ozdoba Eagle of Valor, 100 tysięcy srebrnych lwów i 7 dni konta premium. Bonus dostępny tylko przez ograniczony czas, więc nie zwlekaj i zarejestruj się już teraz.